Senne koszmary nie stanowiły ostatnimi czasy problemu dla Elenczy Sztitenkron, a jeśli i stanowiły, to niewielki i mało problematyczny. Po całodziennej pracy przy chorych w oławskim hospicjum świętego Świerada Elencza była najczęściej zbyt zmęczona, by śnić. Budzona i zrywana z łóżka antelucem przed jutrznią, wraz z Dorotą Faber i innymi wolontariuszkami biegła do kuchni przygotowywać posiłek, który trzeba było wkrótce roznosić chorym. Potem była modlitwa w szpitalnej kaplicy, potem krzątanie się przy pacjentach, potem znowu kuchnia, potem pralnia, znowu sala szpitalna, modlitwa, sala szpitalna, mycie podłóg, kuchnia, sala, kuchnia, pralnia, modlitwa. W efekcie zaraz po wieczornym Ave Elencza padała na posłanie i zasypiała jak kłoda, z dłońmi kurczowo zaciśniętymi na kołdrze w lękliwym przeczuciu rychłego budzenia. Nie dziwota, że taki tryb życia skutecznie pozbawił ją marzeń sennych. Koszmary, które niegdyś były dla Elenczy problemem, przestały nim być. Tym dziwniejsze, że wróciły. Od połowy adwentu Elenczy znowu zaczęły śnić się krew, mord i pożoga. I Reynevan, Reinmar z Bielawy. Reynevan przyśnił się Elenczy Sztitenkron kilkakrotnie w tak koszmarnych okolicznościach, że zaczęła włączać go do wieczornej modlitwy.
Jego też, jak mnie, weźcie pod obronę.
Powtarzała w duchu, chyląc głowę przed ołtarzykiem, przed Pietą i świętym Świeradem.
Jemu też, jak mnie, dodaj siły. Użycz pociechy.
Powtarzała, patrząc na rzeźbione oblicze bolesnej.
Jak mnie, tak i jego chroń pośród nocy. Bądź mu tarczą i puklerzem. Bądź strażą nieuśpioną. I daj mi choć raz jeszcze go zobaczyć.
Dodawała w jeszcze głębszym duchu, tak cicho i tak skrycie, by ani orędowniczka, ani święty nie posądzili jej o nazbyt świeckie myśli. 16 stycznia roku 1429, niedziela przed świętym Antonim, była dla szpitala dniem równie pracowitym co dni powszednie. Pracy bowiem niespodzianie przybyło. Czescy husyci, o których przez cały grudzień było głośno, podeszli pod Oławę w dzień Trzech Króli, a nazajutrz wkroczyli do miasta. Obeszło się, wbrew czarnym i panikarskim przepowiedniom niektórych, bez zdobywania grodu, walki i przelewu krwi. Ludwik, książę na Oławie i Niemczy, zachował się identycznie jak przed rokiem. Zawarł z husytami ugodę. Obustronnie korzystną. Husyci przyrzekli nie palić, nie plądrować książęcych dóbr, w zamian za co książę udzielił rannym, chorym i kalekim Czechom azylu w obydwu oławskich szpitalach.
A szpitale natychmiast zapełniły się pacjentami. Zabrakło prycz i posłań, materace i sienniki kładziono na podłogach. Było mnóstwo pracy, rosła nerwowość, szybko udzielająca się wszystkim, nawet spokojnym zwykle mnichom premonstratensom, nawet spokojnej zwykle Dorocie Faber. Rosła nerwowość, niepokój, zmęczenie i przemożny, paraliżujący lęk przed zarazą. Zgiełk, który ją rozbudził, Elencza wzięła początkowo za majak senny. Z jękiem szarpnęła barchan kołdry, tocząc głową po wilgotnej od śliny poduszce.
Znowu ten sen. Znowu śni mi się Bardo.
Pomyślała, chwiejąc się na grani snu i jawy. Zdobycie i rzeź Barda 4 lata temu. Alarm dzwonów, buczenie rogów, rżenie koni, huk, łomot, dziki krzyk najeźdźców, wycie mordowanych, ogień podświetlający błony w oknach, błyskliwą mozaiką tańczący na powale. Zerwała się, usiadła. Dzwony biły na trwogę. Rozbrzmiewał krzyk. Odblask pożaru podświetlał okna.
To nie sen.
Pomyślała Elencza.
To nie sen.